Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Uszaty, to jest kanał Test Wszystkiego i dzisiaj test chipsów Crunchips, które w sumie pierwszy raz widzę. Bezglutenowy, z olejami roślinnymi, bez dodatku konserwantów. Taki jest opis. Sticksy XL Packa. I ona nie wygląda na dużą, ale jest całkiem sporo, bo 110 gramów. W normalnych chipsach macie około 140, więc ta waga nie jest zbyt duża różnica. Otworzę. To są sticksy, więc każdy na pewno wie, jak wyglądają sticksy w ten sposób. No i ogólnie cena 5 zł. O ile zapach jest całkiem ładny, przyjemny, taki słony i słodki, jakby to było właśnie to barbecue, ale w smaku to jest dziwne, bo niby się tam przebija na samym początku nuta tego barbecue, ale powiem szczerze, że one smakują, jakbyście wrzucili chipsy na patelnię, podgrzali je, aż się zrobią takie czarne i będą smakować jak węgiel. One właśnie tak smakują. Pierwsza nuta jest super, ale po przegryzieniu chipsa no dramatyczne są. Po prostu jakbym węgiel jadł. Nie polecam kompletnie. Raz na spróbowanie, może tak, ale żeby płacić 5 zł za węgiel, to tylko za 110 gram to już lepiej sobie brykiet kupić. Za siódemkę i wtedy macie kilogram. No nic, to tyle ode mnie. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie.